Cześć, w tym filmie chciałem pokazać, jak tworzyć tabelę w MSSQL-u. Już mam napisane instrukcję, żeby nie tracić czasu. Więc składnia takiej podstawowej instrukcji do stworzenia tabeli, bo wiadomo, że jest tutaj mnóstwo rzeczy, które można by jeszcze dołożyć. To jest słowo create table, czyli stwórz tabelę, potem nazwa tabeli, a następnie otwieramy nawias i podajemy po przecinkach atrybuty, które będą w tabeli. Pierwszy jest ID, taki sobie wpisałem, int, czyli jest to rodzaj liczby całkowitych, a nawet liczb naturalnych, a następnie słowo identity, które oznacza, że ta wartość będzie automatycznie wstawiana. Tu jeszcze po identity mogę dodać, od jakiej wartości zostanie rozpoczęte dodawanie i o ile nastąpi inkrementacja. Może tak to ustawię, będzie widać potem, co miałem na myśli. Czy tak jak mówię, najpierw od jakiej wartości będzie rozpoczęte nadawanie numerów ID i o ile będzie, jaka będzie różnica między jednym a drugim wpisem. Czyli 2, czyli pierwszy będzie miał 100, drugi 102, będzie to widać później. Następnie to słowo oznacza, że to jest klucz główny. Każda tabela powinna zawierać klucz główny. Zwykle jest to ID bądź coś, co jest na pewno unikalne. Często jest to, tak jak mówię, nadany sztuczny atrybut ID. Następnie słowa not null oznaczają, że ta wartość nie może przyjmować wartości null. To jest przykład złożony. W minimum to byłaby taka wartość, znaczy taki ciąg znaków, czyli ID i typ. Ta reszta jest niekonieczna, jest opcjonalna i nie jest to wszystko, co można dopisać. Można dopisać prawdopodobnie więcej. Drugi atrybut to jest name, nazwa, varchar, czyli zmienna znakowa do 40 znaków maksymalnie. Unique oznacza, że wartości w tym polu muszą być unikalne. Za chwilę pokażę, co by się stało też, gdyby próbować pisać więcej niż jeden wpis z tą samą wartością w polu name. Też zaznaczyłem, że nie może być null. A potem property 1, property 2. Tutaj zmienna znakowa do 50 znaków. To zmienna liczbowa. I teraz wykonując tą instrukcję, zaznaczam to execute. Tworzę tą tabelę. Tutaj już miałem stworzoną przed chwilą. Odświeżę. Jest ona stworzona.
Tu miałem wcześniej błąd tą literówkę property, teraz jest przez E, co przed chwilą poprawiałem. I teraz spróbujemy wyświetlić coś z tej tabeli. My table, ona jest pusta. Dodawanie zmiennych, czy danych do tabeli. Insert into, to słowo into jest też opcjonalne. Nie musi występować. Ja jestem przyzwyczajony do takiej składni ze słowem into. Potem nazwa tabeli, czyli moja nazwa tabeli, a następnie atrybuty wymienione w kolejności, w jakiej będę dodawał dane. ID jest wartością, która będzie samo podawana, więc ja jej nie muszę podawać i nie mogę nawet. Więc podaję trzy pozostałe: name, property 1, property 2. Czyli wymieniam je po kolei, następnie wpisuję słowo kluczowe values i podaję wartości. Najpierw jako name AAA, potem jako property 1 BBB. Trzeciej wartości nie podaję, pozostawiam nieoznaczoną, czyli 0. Jeżeli napiszę przecinek i potem drugi nawias, dodaję drugą wartość, czyli name BB i dwie nieoznaczone wartości 0. Wykonam tą instrukcję, a następnie tą. Widać, że dodałem dwa wiersze. Tak jak mówiłem, ID zaczyna się od 100, a następnie jest inkrementowana 2, czyli wartość ID jest zwiększona o 2. Teraz, tak jak mówiłem w innym moim filmie, jeżeli podaję wszystkie kolumny, wszystkie wartości kolumn, nie muszę podawać, do jakich ich kolumny będą wpisywane. Czyli zostawiam 3, tak jak te 3, bo do ID nie mogę nic wpisywać, więc zostawiam trzy kolumny w tej kolejności name, property 1, property 2 i podaję te wartości bez tej części tego fragmentu. Czyli zaznaczam execute i select, pokażę mi trzy wpisy A, B, C, 104, ID zwiększyło się znowu o 2. Teraz gdybym chciał wpisać same nieokreślone wartości, dostanę błąd. Cannot insert the value null into column name, ponieważ tu określiłem w tej linijce, że name nie może być null. Więc jak tu próbuję podać null, to mi się nie powiedzie. Jeżeli tutaj podałbym na przykład DD, a na drugiej pozycji, czyli jako property 1, gdzie jest zmienna tekstowa, podam cyfrę, to jeszcze się podejrzewam, że może być automatycznie zmienione, ale nie może. A, przepraszam, puściłem całość. A to się udało, bo tak, trójka może być zmieniona na varchar bez większego problemu. Czyli mogę się tu dodać. Natomiast gdybym jako property 2, która jest zmienną liczbową, spróbował wpisać ciąg znaków, To już się nie powiedzie, bo nie może przekonwertować wartości DD na liczbę. To jest podstawowy sposób tworzenia tabel. Tak jak pokazałem, dodałem klucz główny, klucz unikalny. W tym wypadku klucze to jest inny temat na inny film, ale jak widać, te klucze zostały utworzone. Primary key, unique key, a nawet unique constraint też powinna być. Aha, bo chciałem pokazać, co by było, gdybym spróbował dodać wartość, czyli ta jest poprawna. Poza tym, że nazwa A już jest użyta. Tu jest informacja, że nie można zduplikować nazwy w tabeli, bo jest klucz unikalny na tej kolumnie, więc wszystkie wpisy muszą być różne. To tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.